Paintball to gra ekstremalna zyskująca coraz większą popularność. W tej grze zawodnik lub zawodnicy z jednej drużyny starają się wyeliminować osoby z drugiej, zaznaczając je kulkami wypełnionymi farbą. Kulki są wystrzeliwane z pistoletów, tak zwanych markerów, za pomocą sprężonego dwutlenku węgla lub powietrza. Przed każdą grą odbywa się instruktaż, a każdy uczestnik otrzymuje odpowiedni sprzęt: kamuflaż z górną i dolną częścią, pistolet, marker i maskę ochronną, specjalnie przeznaczoną do paintballu, która chroni twarz i oczy. Przeciętny czas trwania zabawy wynosi około czterdzieści minut do półtorej godziny. W tej grze mogą wziąć udział tylko osoby powyżej czternastego roku życia. Doświadczony zespół sędziów paintballu czuwa nad tym, aby każda gra przebiegała sprawnie i bezpośrednio. Elementy bezpieczeństwa stroju muszą być noszone przez cały czas, dopóki zawodnik znajduje się na boisku. Zabronione jest zdejmowanie maski ochronnej. W grze paintball, jeśli kulka zatrzyma się na ubraniu lub sprzęcie, to uczestnik zostaje wyeliminowany. Zawodnicy, którzy zostali uderzeni, zaznaczeni, muszą podnieść rękę w celu poinformowania, że zostali trafieni i następnie schodzą z boiska. Wszystkie zasady są stworzone dla bezpieczeństwa uczestników tej wspaniałej gry.